Porozmawiajmy o Ku Klux Klanie. Wiem, nie jest to lekki temat, ale posłuchajcie. K K K, najdłużej działająca, najbardziej nieudana grupa nienawiści w Ameryce. Pomyślcie o nich jak o polskim disco polo w świecie białej supremacji. Nikt, kogo znacie, ich nie lubi. Ich marka, czystość rasowa i terror. I wszystko to w nieudanych kostiumach duchów. To dziwna i przerażająca część historii Ameryki. Zaczyna się zaraz po wojnie secesyjnej, kiedy kraj próbował się poskładać. Niektórzy mieli bardzo złe pomysły. tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty. Pulaski, Tennessee. Wojna się skończyła. Niewolnictwo zniesione. Sześciu byłych żołnierzy Konfederacji. Znudzeni i wściekli. Zakładasz klub. Nazwali go Ku Klux Klan. Od greckiego kyklos, krąg, i klan, bo aliteracja. Początkowo klub towarzyski dla weteranów, miejsce do robienia żartów i ogólnie bycia publicznym utrapieniem. To było jak bractwo, ale z ogromnym bagażem i jeszcze gorszymi strojami. Faza klubu trwała chwilę. Ich żarty, terroryzowanie nowo wyzwolonych Afroamerykanów. Szybko stali się grupą terrorystyczną. Misja: przywrócić białą supremację wszelkimi środkami. Użyli zastraszania, przemocy, jawnego morderstwa, aby uniemożliwić czarnym głosowanie, posiadanie ziemi, posiadanie podstawowych praw. Byli napędową siłą politycznego cofnięcia postępów wojny secesyjnej. Paramilitarne skrzydło Partii Demokratycznej na południu. Metody brutalne. Szerzyć strach. Ubrani w białe szaty i kaptury, ukrywać tożsamość. Wyjeżdżali w nocy. To nie były przypadki. To skoordynowane ataki. Czarnoskórzy przywódcy, organizatorzy społeczności biali, którzy im pomagali, carpetbaggers, scalawags, palili szkoły i palili kościoły, centra czarnych społeczności. Rząd federalny musiał interweniować. Grant i Enforcement Acts. Rozbito pierwszy klan. Chwilowa ulga, ale spoiler, to nie koniec. Przenieśmy się do tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Pierwszy klan był dla większości Ameryki odległym, brzydkim wspomnieniem. Wtedy Hollywood postanowiło go zrestartować. Tak, dobrze słyszeliście. Przebojowy film przywrócił K K K. Film nosił tytuł Narodziny Narodu. Był technicznym arcydziełem swoich czasów, ale moralną katastrofą wszechczasów. Przedstawiał wojnę secesyjną i rekonstrukcję z punktu widzenia sympatyka południa, malując czarnoskórych ludzi jako złoczyńców, a Ku Klux Klan jako bohaterskich wybawców, którzy przybywają, by chronić białe kobiety. Był to najbardziej udany film propagandowy w historii. Ludzie oszaleli na jego punkcie. Nawet ówczesny